Witam panów magistrów archeologii. Dzisiaj wprowadzę was do waszego nowego środowiska pracy. Tutaj w Al Shedim mamy wyjątkowy mikroklimat. Generalnie to po oczach bez przerwy napierdalają burze piaskowe. A i nie, nie możecie nosić przepasek na twarzach, bo ograniczają widoczność. A tutaj jednak widoczność jest kluczowa, bo między tymi jebanymi ruinami czają się kościane skurwysyny, które tylko czekają, żeby zapakować wam w dupska kołczan strzał. Mimo to luz idzie się przyzwyczaić. Mi to na przykład zajęło dwa miesiące. Przez czas aklimatyzacji to możecie sobie przykładać na oczy takie jedwabne szmatki prześwitujące, które sprzedają miejscowi Żydzi, ale nie polecam. Drogo w chuj. Takich cen to nawet woda w Bradze nie osiąga. No ale dobra. Kontynuujmy naszą podróż po wykopaliskach. Jak zapewne dobrze wiecie, poszukujemy tutaj artefaktów, które można ukraść, znaczy dogłębnie zbadać i ochronić przed barbarzyńskimi mieszkańcami pustyni. Całe ruiny zostały podzielone na sześć stref, w których można napotkać wszelkiego rodzaju skarby oraz niechybną śmierć, ale to szczegół. Kwatery kapłanów to jedyna strefa, do której nie mamy wstępu, bo te chuje złamane z Akademii Kręgu Wody wygrały batalię w sądzie, że też mają prawo prowadzić tu wykopaliska i tam koczują ignoranci w niebieskich szmatach. Tak więc zapamiętajcie, drodzy, jeśli macie jakieś śmieci bądź fejkowe artefakty z taniego marketu, to podrzucajcie do kwater kapłanów i te chujki z Saturasem na czele dostaną orgazmu na widok swojego odkrycia. Warto tutaj nadmienić, że w kwaterach zajętych przez tę bandę ignorantów stoi wielkie rytualne palenisko, w którym palono. Już wy wiecie co lub kogo hech. Idźmy dalej, prastara biblioteka. Takie w sumie całkiem spoko miejsce, idzie tam znaleźć jakiś manuskrypt interesujący czasem. Ostatnio to się nam trafił bardzo stary przepis na potrawkę z pełzaczy pustynnych spisany na pergaminie przez niejakiego Robzesa Makłochamona. Kolejny punkt wycieczki, kwatery uzdrowicieli. Pradawni doszli do wniosku, że publiczna służba zdrowia jest chujowa i w tych właśnie kwaterach stało wielkie prywatne uzdrowisko. Na jednym z dzbanów znaleźliśmy cennik tutejszego kurortu. Kurwa, oniemieć można. Sto muszelek za leczenie stulejki. Jedna muszelka to jak dla nas tysiąc sztuk złota. Wiem, wiem, inflacja. No i chuj, że inflacja, to dalej dużo. Za zdrowie to można ostatni grosz z człowieka zerwać. Idźmy jeszcze dalej, szkoła wojowników. To tu niegdyś szkolili się milicjanci pradawnych. Prawdziwi eksperci w pałowaniu rozemocjonowanego tłumu oraz tłumieniu wszelkich zamieszek. Dziś sztuka dobrego przetrącenia żeber jednym ciosem pałki odeszła w zapomnienie, no ale cóż. Trudno się mówi. Kolejne miejsce, czyli ruiny strażników umarłych. Kozacka nazwa, nie?
Afuchana i Chujosza. Pilnowali grobów i ich zawartości przed najazdami hord nekrofian. To było takie plemię, które praktykowało rytualną nekrofilię. Patrząc na to, co w tych ruinach się teraz odkurwia, można dojść do wniosku, że strażnicy dali dupy i groby zbezczeszczono. Wystarczy kuknąć przez jakąkolwiek obsuniętą cegłę, a tam zaraz jakieś ususzone zwłoki zawinięte w sraj taśmę. No i w końcu gwóźdź programu i jednocześnie gwóźdź do trumny nieostrożnych archeologów, czyli świątynia. Jak mówi starożytne pismo, lud Warantu skrył się w niej przed gniewem Adanosa. Czytaj powodzią. Generalnie to pradawni mieli kompletnie rozjebaną gospodarkę wodną i istniały jedynie dwa stany nawodnienia terenu. To jest susza albo powódź. Zastanawiacie się, czemu tu jesteście. Zastanawiacie się, czemu nie weszliśmy do świątyni. Tak. Dalej nic. Kurwa, połączcie kropki. Trzeba znaleźć jebane klucze do stacyjki. I znaczy do bramy. A no kawałek od świątyni jest obóz orków. Banda zielonych sukinsynów ubrana w swoje pancerze i grube skóry na polecenie ślepego dziada ze śnieżnej krainy szuka tutaj tego samego co my, ale my się kurwa nie damy.
Mory, na co czekacie? Do roboty, albo wam przywalę.
I tak, przepraszam. No panowie, łopaty w dłoń. Tamkosz się niepokoi, że dalej nie dostał swoich kluczy.